Moi drodzy, w najbliższą niedzielę będzie dość kontrowersyjny temat z ogromną ilością pytań i sami doskonale wiecie, że często sam jestem przeciwny, a mianowicie temat dotyczący wiosennej, uwaga, wiosennej orki głębokiej. Chodzi o kwestię bardzo prostą. Mamy na polach bardzo wiele, jak zwał, tak zwał, poplonów czy międzyplonów ozimych. I bardzo wiele osób poprzez nowy system dopłat zrobiła coś, czego do tej pory nie robiła. W tym materiale odpowiem nam na pewne pytania i rozpoczniemy dyskusję na Hektar Wiedzy dotyczącą, jak nie skopać tego wszystkiego, jak nie zniszczyć tego, co budowaliśmy biomasą poprzez właśnie międzyplony ozime, w jaki sposób i kiedy, uwaga, orka ma na wiosnę sens, bo są pewne takie sytuacje, oraz popatrzymy na to, dlaczego tak często nie możemy dojść do ładu, kiedy ktoś poprzez przypadek zrobi to w terminie wiosennym, analizując obecny przebieg pogody. Podpowiem Wam także, dlaczego w niektórych sytuacjach, uwaga, orka potrafi być wykonana w terminie wiosennym zabiegiem ograniczającym skutki suszy. Zatem zapraszam Was już dzisiaj, niedziela od 8 rano. Przypomnę, wykład zobaczycie w aplikacji mobilnej Hektar Wiedzy oraz na portalu hektarwiedzy.pl. Serdecznie Was zapraszam. Jeżeli będą pytania co do uruchomienia portalu, piszcie komentarze. Kłaniam się Wam bardzo nisko. Hektar Wiedzy.